Chore filmy to bez wątpienia gatunek, którego grono odbiorców jest bardzo nieliczne. Wynika to przede wszystkim z faktu, że artyści tworząc je posługują się niejednokrotnie sztuką performance, w której wykonanie wchodzą czasem najbardziej przerażające i wywołujące obrzydzenie czyny. Dziś przedstawiamy Wam zbiór pięciu filmów, po których bez wątpienia Wasze życie może się zmienić, a słowo odraza nabierze zupełnie nowego znaczenia. Słodki film z pewnością może przywodzić nam na myśl jakiś miły i delikatny romans. Niewiele ma to jednak wspólnego z prawdą. Produkcja przedstawia dwie historie. Pierwszą dość dziwacznego konkursu piękności, w którym nagrodą jest ślub z miliarderem, a drugą o pani kapitan statku, której życie jest delikatnie mówiąc bardzo kolorowe. Cały film skupia się na istocie życia i fizycznej stronie miłości. Reżyser nie boi się sięgnąć po najbardziej kontrowersyjne zabawy miłosne, jak wymiotowanie czy też zabawy z odchodami. Po produkcji główna aktorka nie miała wstępu do swojego kraju, bo film został tam zakazany ze względu na chorą i niszczącą treść. Jak powstał świat? Czy Bóg istnieje? Ten film odpowiada na obydwa te pytania. Jednak ukazuje także, że Bóg ma dość sadystyczne poczucie humoru. Początek produkcji skupia się na postaci Stworzyciela, który wykorzystując brzytwę mocno się kaleczy, a z jego krwi powstaje sama bogini matka, która potem rodzi syna. Oboje schodzą na ziemię i zostają przywitani z prawdziwą czcią. Niestety, gdy odchodzą, ich wyznawcy postanawiają się zbuntować. Cała produkcja przesiąknięta jest mrokiem i mnóstwem symboli, co sprawia, że nie wiadomo, o czym tak naprawdę jest film. Być może jest to historia powstania świata, stworzenia człowieka, ale i ukazania jego największych wad, których siła wyższa mu nie darowała, jak słabość, marność i drapieżna zwierzęca strona, którą choć tłumimy, to znajduje się głęboko wewnątrz nas i czeka, by się ujawnić. Psychopaci zawsze nas fascynują, przerażają, ale jednocześnie sprawiają, że mamy ochotę zrozumieć, jak to jest czuć się kimś lepszym, kimś, kto może pozbawić człowieka życia i nie czuć z tego powodu wyrzutów sumienia. O tym właśnie opowiada film Ludzka Stonoga z dwa tysiące dziewiątego roku. To historia socjopatycznego chirurga, który wpada na pomysł stworzenia stonogi. Nie chodzi tu jednak o owada, ale o stonogę stworzoną z ludzi. W tym celu porywa trójkę ludzi i jakkolwiek dziwnie to brzmi, łączy ich ze sobą.
Jest to film pełny przemocy, obrzydliwości, który sprowadza ludzką naturę do symbolu zwykłego zwierzęcia, które jest w stanie zrobić wszystko, by przeżyć i zjeść co tylko da się mu do miski. Pewne małżeństwo marzy o posiadaniu dziecka. Niestety lekarze twierdzą, że nie jest to możliwe, a mąż, chcąc jakoś pocieszyć ukochaną, wręcza jej pień przypominający niemowlę. To jednak dopiero początek historii, bo kobieta przestaje traktować to jako zabawę i faktycznie zaczyna opiekować się drewnem jak prawdziwym dzieckiem. Sprawa staje się jeszcze poważniejsza, gdy okazuje się, że życzenie kobiety się spełnia, a mały otik pień naprawdę ożywa. Niestety nie jest on typowym chłopcem i zamiast mleka uwielbia jeść zwierzęta i ludzi. W końcu z otoczenia rodziny zaczynają znikać sąsiedzi. Czy kobiety w chwilach prawdziwego przerażenia potrafią przemienić się w maszynę do zabijania i zapomnieć o swojej delikatnej naturze? Oczywiście, że tak i udowadnia to film Bez litości. Jest to historia pisarki, która chcąc napisać książkę zaszywa się w spokojnym domku, gdzie nikt nie powinien jej przeszkadzać. Niestety kobieta trafia akurat w sidła grupy mężczyzn, którzy brutalnie ją wykorzystują i biją, mając za nic jej emocje. Gdy już kończą sprawę, postanawiają pozbyć się ciała i wydawać by się mogło, że się udało. Jednak to tylko pozory. W rzeczywistości dziewczyna przeżywa i wraca pełna zemsty i gniewu na swoich napastnikach, by ich ukarać za wyrządzone zło. Naprawdę dobry, brutalny film warty polecenia.